Cześć, słuchacie Magda nadaje, podcastu nadawanego prosto z Austrii, a dziś też nawet prosto z kwarantanny. No i widzicie, tak narzekaliśmy wszyscy na ten 2019 rok, że 2020 rzucił nas w prawdziwy Jumanji. Ale uważam, że nawet do najcięższej sytuacji warto podejść z humorem, bo mamy czas kompletnej kwarantanny w Europie i tu u mnie w Austrii. I nie będę Wam tutaj opowiadać, czym jest koronawirus, bo tak naprawdę, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Wiem, że trzeba go unikać i że to najdziwniejszy czas w moim życiu, bo czuję się, jakbyśmy byli na wojnie, tylko że przeciwnik jest w jakiejś pelerynie niewidce i ukrywa się jak jakiś szpieg. Bo tak naprawdę nie wiadomo, kto jest zarażony, gdzie to się czai, ani czy nawet można zaufać komuś, kto mówi ja? Ja jestem zdrowy. A jak się nawet gdzieś wyjdzie, bo na przykład u nas dozwolone jest aktualnie wychodzenie tylko z ważnych powodów, czyli do pracy, po zakupy, wyjście z psem albo żeby komuś pomóc, i albo na przykład na spacer gdzieś na odludziu i jak się natrafi na jakiegoś ludzia, co wcale teraz nie jest wcale takie oczywiste, bo na przykład Graz jest jak miasto duchów, to każdy tak na siebie łypie i się tak mentalnie kalkuluje dystans, czy na przykład ktoś nie oddycha za blisko nas. Trochę taka paranoja, ale no tak to już jest, moi drodzy. Naoglądaliśmy się wszystkich tych seriali o zombie i teraz mamy swoją zarazę. I widzicie, myśleliście, że jak nastąpi zaraza, to będziecie, kurde, nie wiem, rozwalać zombie kijem baseballowym, a w rzeczywistości trzeba uważać, żeby ktoś na was nie nakichał. I trzeba myć klamki i zakupy i klucze i zamieniać się wewnętrznie trochę w takiego mąka. Więc totalnie przyłączam się i popieram międzynarodową akcję pod tytułem Zostań w domu i ratuj życia. Bo słuchajcie, nigdy jeszcze obijanie się w domu nie przyniosło tyle pożytku. I nigdy przedtem nikt wam nie bił braw i nie mówił: Zośka, co ty, spędziłaś 3 dni oglądając seriale w piżamie? No, rety, wspaniale, oby tak dalej, dobra robota! Czaicie ten klimat? Jeśli nie, to rozwinę temat. Możecie na przykład ratować życia i zdrowia ludzi, zaszywając się w domu i anulując wszystkie te plany, na które zawsze się zgadzaliście, a potem już wam się nie chciało wychodzić i trzeba było odwoływać i było wam głupio. To teraz możecie tak robić w ogóle za społecznym przyzwoleniem. Odwołać wszystkie plany, obejrzeć wszystkie seriale, przeczytać wszystkie książki. Aż się podekscytowałam. Kumacie, możecie zostać normalnie cichym bohaterem w zaciszu swoich domowych pieleszy. No czy to nie jest wspaniałe? I możecie wziąć sobie na przykład home office i odpowiadać szefowi na maile w dresach. Albo w ogóle w piżamie. Albo idźmy na całego, kurde, bez spodni nawet. Takimi możecie być agentami. I tak narzekaliśmy wszyscy, jacy to jesteśmy zmęczeni, że to życie takie ciężkie, że ola Boga, wstać o 6:30 muszę, jechać do biura rano, 3 kilometry, na rowerze, zimno, pada, no dramat, powiem wam, tak ciężko. Ale narzekamy. I teraz mamy zarazę, oddychać nie można, kichać nie można.
I przeczytałam gdzieś, że kiedyś się kaszlało, żeby nie było słychać, że ktoś puścił bąka, a teraz się puszcza bąki, <laughs> żeby nie było słychać, że ktoś kaszle. W każdym razie, skoro wszyscy tak narzekali na zmęczenie, to teraz nie musicie jechać nigdzie. Znaczy mówię tu o większości, bo jesteśmy uziemieni i to ma swoje plusy i minusy. Dla mnie więcej plusów, ale nad tym się jeszcze zastanowimy, bo większość dopadło jakieś zbiorowe wariactwo, że na dwór chcą, z domu wyjść, do biura jechać, a nie mogą. To kurde, co wy w końcu chcecie? Jak siedzicie w biurach, to źle. Chcą do domu, seriale oglądać. I patrzcie, złota rybka spełniła wasze życzenia i możecie teraz oglądać ile wlezie. To was do biura teraz ciągnie. Czy wy wszyscy macie jakieś zbiorowe rozdwojenie jaźni? Bardzo proszę siedzieć na tyłkach i oglądać, czytać książki i myć łazienki. Powiem wam, że ja mam co do tej kwarantanny i tego całego wirusa mieszane uczucia. No bo biorę to na serio, czytam wiadomości, staram się śledzić to z Austrii, więc jestem też w temacie tego, co się dzieje także w Polsce. Moja mama pracuje w służbie zdrowia i szczerze mówiąc nie jest mi w tej kwestii jakoś <laughs> szczególnie do śmiechu, ale nie mam zamiaru się pogrążać w czarnej rozpaczy, dlatego że we wszystkim trzeba znaleźć jakieś pozytywy, a parafrazując znane przysłowie, ze zdrowym duchem jest zdrowe ciało, bo nie można się nakręcać i sobie wkręcać, bo paradoksalnie wtedy łatwiej podupaść na zdrowiu. Więc słuchajcie, wybaczcie, jeśli moje heheszki tutaj kogoś obrażą, ale jak będziecie tego słuchali i będą was brały nerwy, to może ten wirus przez was przemawia. Ja mam w ogóle z tym koronawirusem na pieńku też z innych powodów, bo mój wymarzony wyjazd do Nowego Jorku w kwietniu nie ma szans się odbyć. I ja już w ogóle widziałam się tam na tej statule wolności, już w ogóle przy tym hotelu Plaza, nie wiem, przybijającą piątkę z szaloną gołębiarką i miały być amerykańskie pancakesy i w ogóle sernik nowojorski, a nie ma nic, nie będzie niczego. Stan na chwilę obecną jest taki, że za hotel dostałam zwrot, ale za lot jeszcze nie. Także wirus wisi mi hajs, <laughs> rozumiecie to? Dlatego jeśli was też to nosi, jeśli macie nerwa, czy na wirusa, czy na siebie nawzajem, bo się okazało, że trzeba teraz spędzać czas z ludźmi i w ogóle trzeba z nimi rozmawiać, to ja Wam teraz przedstawię kilka super pozytywów tej sytuacji. Ale zanim do tego dojdę, to powiem Wam jeszcze, że czytałam taki super wpis. Ktoś powiedział, że właśnie przez wirusa musi siedzieć i rozmawiać z rodziną od 2 dni i się okazało, że córka niedługo będzie pisała maturę i że w ogóle to są fajni ludzie. Widzicie, ilu nowych rzeczy można się dowiedzieć? Moja kwarantanna przebiega w atmosferze niszowej, że tak powiem, bo utknęłam tu tylko z 1,5 osobnikiem, to znaczy jednym człowiekiem i jednym kotem. I co też śmieszne, to widziałam memy, w których było napisane, że ekstrawertyków to już kwarantanna roznosi, a introwertycy mówią, kurde, jest wpyte. To powiem Wam, że u mnie jest właśnie wpyte.
Tęsknię za górami, wiadomo, już bym chciała gdzieś łazić, kręcić się, zdobywać szczyty, nie wiem, na nartach jeździć, ale grzecznie trzymam się tu w domu, żeby też nie zachęcać innych do łazenki, bo jak się zbierze 50 takich jak ja, to potem stwierdzą, że przecież w górach jest pusto, a potem się okaże, że właśnie nawłażą się przez 2 godziny tylko po to, by ktoś na nich, nie wiem, nakichał na szczycie. No przekichane. Ale na przykład to właśnie domowe biuro. I to jest, jakie to jest wspaniałe. I to będzie mój punkt numer 1 listy kwarantannowej. Zawsze mówiłam, że ja bym nie mogła chyba pracować z domu, żeby mi się nie chciało, ale ja przecież siedzę w biurze całkiem sama przez, nie wiem, 90% czasu i sama wiem, co mam robić, kiedy, nikt mnie nie kontroluje, więc musiałam się tego wszystkiego sama nauczyć. I te 3 lata mojego życia i pracy w biurze to były chyba jak wstęp do tego momentu, w którym w czasie kwarantanny wzięłam pierwsze home office i to było jak otworzenie się oczu na świat. Jakby nagle promień słońca na mnie padł i w tle nagle zagrałaby taka muzyka. Alleluja! Wszystko kończę na czas, siedzę na balkonie i to, że siedzę w dresie, to nic nowego, albo że bez makijażu, bo to u mnie normalne, ale śpię dłużej, jem śniadanie, nie pomijam nic, nie śpieszę się nigdzie, mogę wziąć prysznic, zanim ktoś mi odpowie na maila i to mi w ogóle jeszcze wszystko na zdrowie wyjdzie. Coś pięknego. Jeśli macie zapas herbaty Lipton, to w ogóle już jest wszystko cacy, bo tą herbatą można przetrwać właśnie jesień, zimę i kwarantannę. I posłuchacie o tym wspaniałym wynalazku w odcinku Jak przetrwać jesień. I mi niestety skończył się Lipton, więc jak pewnie się domyślacie, to balansuję teraz na granicy zagłady, ale jeszcze się trzymam, gdybyście chcieli zapytać. I przez tą kwarantannę zajrzałam nawet do szuflady, w której mam inne herbaty i zrobiłam sobie nawet jakąś ziołową. Takie drastyczne kroki trzeba podejmować w tym trudnym czasie. Ogólnie mam też w domu jedzonko i internety, więc generalnie wcale nie czuję się, jakbym miała tutaj siedzieć za karę. I widziałam też jakieś memy, ktoś powiedział, że kwarantanna nie zmieniła w moim życiu nic. No i trochę tak jest. I czuję się, jakby to była taka nagroda od losu. Jakby ktoś mnie poklepał po ramionku i powiedział: słuchaj Magda, wiem, że socjalizowałaś się ostatnio wystarczająco, teraz możesz bezczelnie robić wszystkie najlepsze rzeczy. Możesz czytać książki całymi dniami, gotować dobre rzeczy i jeździć na rolkach na balkonie i w ogóle nadrobić wszystkie filmy. Tylko w góry nie możesz iść. Ale to wróci. Przecież wy wszyscy tego chcieliście. Dobra, może nie wszyscy, bo znam takiego osobnika z Gorzowa, co teraz siedzi i chodzi po ścianach, bo musiała spędzić 2 dni w domu. Czajcie? Całe 2 dni. I nie rozumiem tylko jednej rzeczy. Jednej najważniejszej. Dlaczego cała Polska i właściwie cała Europa rzuciła się na papier toaletowy jak na złoto? Czy ktoś mi może wyjaśnić, jaki wy macie plan na najbliższy tydzień czy dwa? Czy wy będziecie tym papierem wypełniać poduszki? Albo nie wiem, macie zamiar przez 2 tygodnie <laughs> rzeźbić w glinie?
Proszę o natychmiastowe wyjaśnienie. To jest pytanie natury naukowej, bo <laughs> jestem dociekliwa. I co jeszcze jest super w ogóle w kwarantannie, to to, że teraz nie musicie nic. Przynajmniej większość. I macie super wymówkę na wszystko. Czemu nie możesz przyjść? Słuchaj, muszę siedzieć w domu. A jakie masz plany na ten tydzień albo następny? Będę siedział w domu. No kurde, jakie to jest piękne. Czy wy nie widzicie, że to jest jak przepustka, jak zwolnienie z takiej presji społecznej? Ciągle każdy gdzieś się prześciguje, gdzie był, gdzie nie jedzie, a Baśka do Chicago, powtarzam, do Chicago, a Zośka do Egiptu, ale excuse-moi. A teraz wszyscy mogą siedzieć w domu i to jest nakaz i w dodatku można zrobić dużo dobrego i to jest super. Nie łazić, nie dreptać, nie tłoczyć się, siedzieć w domu i trzymać się zdrowo i cieplutko. To powinno być jak przykazanie na marzec. I nie będę wam tutaj mówić, że macie się wszyscy brać w garść i siedzieć i nie wiem, uczyć się od rana do wieczora. Jeśli tak robicie, podziwiam, naprawdę. I wiem, że wiele osób będzie i już ucierpiało też ze względu na wirusa, głównie finansowo. Ale w obecnej sytuacji ciężko jest coś na to poradzić. Można za to na przykład odłożyć trochę trosk i zmartwień na później, na po odcinku serialu, na po kawce, na po planszówce albo na po książce. I ekstra zmartwienia w tym momencie nikomu nie pomogą. Dlatego jestem za tym, by wykorzystywać ten czas jako taki przymusowy półurlop relaksacyjny. Bo ja nie pamiętam ostatniego razu, kiedy byłam w tygodniu tak wyspana i kiedy po pracy dalej miałam mnóstwo czasu i energii na wszystko. I można pracować z maseczką na twarzy i na włosach, można upiec ciasto pomiędzy projektami, można nawet w Simsy grać na drugim komputerze z boku, jak bardzo się uprzecie. I kot się kręci gdzieś dookoła. No ludzie, wspaniale. I podsumowując, zacytuję klasyka. Mam wam coś bardzo ważnego do powiedzenia. Zupełnie prosto od siebie. Będzie dobrze! Słuchacie i słuchaliście Magda nadaje, podcastu, w którym zostaliśmy cichymi bohaterami.